Przyszedł czas, żeby zająć się tym złomem tutaj w Ostródzie. Pojadę próbnie z cienkim złomem. Tutaj będę miał w kastrze. No oczywiście to też pojedzie, ta siatka z ostatnich łowów. Ale poza tym jeszcze pojedzie o, ta kastra cała tu pod spodem. O! O! Tutaj cienki będzie, oprócz tych blach. To jest cała kastra cieniasa. Coś tam jeszcze wygrzebie. No zobaczymy w samochodzie jeszcze. Puszki dzisiaj prostowałem z kustosza. Nie wiem, czy to hapsnie. Jest 11 sztuk. Jedna już była nie do wyprostowania, bo tam porwany ten kot jest. Dobra, jakoś tu trzeba się za to zabrać. A, jeszcze parę butelek. Mam to, do Kauflanda pojadę od razu, ale najpierw trzeba załadować złom. Spójrzcie, tutaj kryje się pod spodem 1387 kapsli, 5738 gwoździ i inne badziewia. Yeah, kastra siedzi. Czas na taką ramę od łóżka, kawałek kuchenki. No i tu pierdółki takie, o i do deski do prasowania nogi też pojadą dzisiaj. A niech jadą. Jedziemy modusem, zarąbisty sprzęt. To autko. No okej, złomowisko już się zbliża. A ja nie umiem wyłączyć wycieraczek, ale to dopiero jak się zatrzymam, to będę się tym martwił. Okej. No i widzicie, kasterka pusta, 3 dyszki wpadły. No i tak, cienki, miałem 40 kilo razy 75 groszy, czyli 3 dyszki ładne wpadły. Nawet mi pan nie odliczył tych 2 kilo za kastrę, chociaż była ważona i 2 kilo ważyła. Piękny wynik. Jadę teraz do Kaufa. No i ciekawostka, jeszcze w Ostródzie nie zbudowali butelkomatów. 5,50 za puszki i 3,50 za butelki. Butelek było 7, a puszek było 11. A tutaj jest w trakcie budowy. No i dobra. No i 47,48, a zapłaciłem niecałe 5 zł i jeszcze z tego odzyskam 3 zł z butelek. Dobry wynik.